Słowo daję, kupię ci kiedyś porządną maszynkę.
Prawdziwi twardziele nie potrafią inaczej, piękna. Już wychodzisz?
Tak? Gracjan czeka na ciebie na podwórku. Ja będę koło 5:00, 6:00, to zamówimy coś na kolację.
Mhm.
Kacper?
Tak?
Tylko nie zabieraj go znowu do kina. Niech ma coś z ojca, zanim wyjedziesz.
Przecież nie wyjeżdżam na wakacje. Pracuję.
Rozmawialiśmy już o tym. Ja wiem, że to, co robisz, jest absorbujące.
No już, dobra. Żadnego kina obiecuję.
Nie śpij, glino.
Nie jestem gliną.
Rozmawiałeś już o tym z chłopakami. I chyba nie doszliście do porozumienia. Chcesz? Wygląda na to, że mamy dużo czasu.
Naprawdę pomyliłem autobus i przegapiłem parę przystanków. Chciałem zamówić taksówkę i...
Tak, tak. O tym też już mówiłeś. A teraz pomyśl o czymś naprawdę przyjemnym.
Tato! Zobacz, lecę!
Nie, mówiłem przecież, że nie pójdziemy do kina. A tobie jak poszło? To raczej nie będziemy czekać z kolacją.
Tato, chodź!
Gracjan, rozmawiam z mamusią, dobrze? Słucham? Nie, nie przesadzam, kochanie. No i wiem, że mnie potrzebuje, ale to nie znaczy, że może... Dobra, skończmy ten temat. To nie jest rozmowa na telefon. Dobrze, pa.
Ma pan dzieci?
Nie, chłopcze, nie mam dzieci. Przychodzę tutaj, żeby poczytać.
A co pan czyta?
Smyku! Co ci mówiłem o rozmawianiu z obcymi?
Niech się pan nie martwi, zanim się przedstawił. Nastraszył mnie solidnie swoim tatą policjantem. To mądry chłopak.
Mam nadzieję, że nie przeszkadzał panu za bardzo i przepraszam.
Aż to doprawdy żaden kłopot, proszę się nie przejmować, tylko zabrać małego na karuzelę.
Że co, proszę?
Obiecał mu pan przecież karuzelę. A wie pan, co powiadają o obietnicach dawanych dziecku? Tych dotrzymuje sam Bóg i jego aniołowie.
Chodź, Smyku.
Niezłe przeżycie, co? Gdybyś mógł się teraz zobaczyć. Glino. Ciekawe, jakbyś się określił.
Mówiłem już, że nie jestem gliną.
Umówmy się, że od tej pory możesz skłamać tylko raz. Nie marnuj tego na ciągłe powtórki.
Wiesz? Widziałem taką lampkę w jednym ze starych filmów. Tyle, że tam używali jej ci dobrzy. Ci dobrzy, rozumiesz? W białych garniturach. Pomyślałem, to niesprawiedliwe, że odbiera się nam, czarnym, taką frajdę. To my powinniśmy stać w cieniu. Wy wybraliście jasność. A teraz jeszcze raz. Co tam robiłeś?
Pomyliłem autobus.
Uważaj. Jeszcze tylko raz.
Tato, jeszcze raz, tylko raz, proszę cię.
Nie mamy już czasu. Musimy wracać do domu.
Ale przecież mieliśmy pojechać razem na Łańcuchowej. Obiecałeś.
Pojutrze jak wrócę, dobrze?
Ale tato,
Powiedziałem coś. Gracjan. Powiedziałem coś. Tak? Pojutrze jak wrócę. No już. Jak wrócę, to będziemy jeździli od rana do wieczora, tak? Weźmiemy jeszcze mamę.
ja chcę z tobą.
No to tylko my dwaj. Zrobimy sobie męski dzień.
Obiecujesz?
Obiecuję.